Cześć, siemanko. Z tej strony znowu ja. No, BartekQ003. A to jest film z tego znowu, czy drugi odcinek tego, znaczy pierwszy, <clears throat> bo tamten to jest prezentacja. No, tamto to prezentacja, a ten, a no. A więc to jest, może wam przedstawię naszą gildię z VPLD, więc co tu jest fajnego? Ups, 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 home. Mam gdzieś home, czy co? Mhm. Dobra, już przedstawiam. A więc tak, na początek to jest góra, gdzie jakby jestem, ja mam moda tej gildii, dlatego mogę was zapraszać. Mój nick w serwerze to polski youtuber. Więc ja mogę was dodawać, bo mam moda. Mogę was dodawać. Tutaj tak wygląda mniej więcej spawn, gdzie się mniej więcej będziecie rodzić. Znaczy, jak... A w sumie co to? No więc dobra, chodźmy dalej. To na dół gildii. Ups, ups, ups. Idę, idę. To jest tabliczka. Witamy w gildii IXD. No to tą tabliczkę akurat ja napisałem. Mam tutaj takie itemy, jak tutaj widzicie. Sobie pooglądajcie.
Dobra, eku naprawdę mamy. Jak ja tutaj dostałem dodane, to naprawdę było dobre eku. Dobry miecz. Ach, taka grabież 3. A tutaj tak nieenchantowany miecz diaksowy. Staramy się mieć wszystko enchantowane. O, to są te dobre, najlepsze miecze. Tutaj posiadamy również enchanting. No, tutaj też mamy tutaj jest tutaj ktoś tutaj sobie dał. I tutaj kopalnia, no to jeszcze coś. A, jeszcze taka tajna skrytka, ale proszę, zapraszam w ogóle na ten serwer. To jest, ja tutaj kręcę z tego każdego diamencika, tutaj się wchodzi, to jest tu. O! Ja o tym, ja chyba to dopiero dzisiaj odkryłem. Jeszcze tutaj mamy takie rzeczy. Nie wiem, chyba dopiero wczoraj to odkryłem. Nie wiem, możliwe, że... O, tutaj mam portal nawet do Netheru, więc naprawdę mocna gildia. Dziękuję za obejrzenie. Na razie, cześć.